Natomiast uważam, że nie wiem, czy dostanę karę, czy nie, ale wydaje mi się, że jeżeli ktoś wyznacza sędziów na takie spotkanie, to i to jeszcze sędziów z Ekstraklasy, to powinien się zastanowić, czy oni potrafią w ogóle takie mecze sędziować. Myślę, że Zawisza była na tyle mocną drużyną, że mogła spokojnie zdobyć te bramki te, z tych sytuacji, które miała. Ciężko się gra w ośmiu przeciwko dziesięciu czy jedenastu zawodnikom Zawiszy, bo to jest zespół bardzo mocny i, i, i grając jedenastu przeciwko jedenastu na pewno też by było ciężko.
Powiedział pan, że sędzia z Ekstraklasy powinien umieć sędziować. Jakie ma pan konkretne zarzuty pod adresem Tomasza Wajdy?
Panie redaktorze, przede wszystkim tak, y, y, nie czuję gry, ponieważ dawał kartki, praktycznie można powiedzieć, że cały czas miał rękę w kieszeni, tak? Można było żartować. Y, myślę, że nie czuję piłki, tak? Bo wielu, wielu sytuacji było takich, gdzie nie musiał ani dawać kartek Zawiszy, ani nam. W osiemdziesiątej siódmej minucie jest ewidentny rzut karny, gdzie był kilka metrów od całej sytuacji. Myślę, że nie, nie tylko ja to widziałem. Nie można, trzeba szanować jeden zespół i drugi zespół, trenerów, bo my pracujemy ciężko i, i takie sytuacje no, trochę nas wkurzają, ale więcej nie chciałbym mówić, nie chciałbym za dużo powiedzieć.
Darek Hafik, Gazeta Pomorska. A nie przestrzegał pan swoich chłopaków, że sędzia Wajda lubi rozdawać kartki na prawo i lewo?
Ja zawsze, nigdy nie podejrzewam nikogo o nic i, i zawsze, zawsze, za, zawsze staram się wierzyć w to, że ktoś, który jest rozjemcą danego spotkania, jest to człowiek profesjonalnie podchodzący do swojego zawodu.
No ale on ma taki styl sędziowania, tak sędziuje i daje tyle kartek.
Myślę, że my podchodzimy profesjonalnie do swojego, bo ja to wiem, natomiast czy sędzia podchodzi, nie wiem.